Do podstawowych czynności życiowych należy pochłanianie pokarmu i usuwanie go w nieco zmienionej postaci. O Konopnickiej i równaniu z dwiema niewiadomymi nie wie nic i być może dlatego demonstruje niczym niezmąconą radość życia.
Etap kolejny to tak zwana snówia przedszkolna.
Nadal je przy pomocy łyżki mamy, lecz zaczyna gardzić pieluchą. Wykazuje ogromną ciekawość świata dla otoczenia.
Etap trzeci to pierwotniak szkolny.
Do szkoły chodzi chętnie, na początku. W miarę upływu czasu i zgłębiania tajników mnożenia, zwłaszcza jedynek i kilogramów dźwiganych w tornistrze, zaczyna rozumieć powagę swojej sytuacji.
Etap kolejny to kameleon szkolny.
Osobnik przystosowany do wszelkich wymagań edukacyjnych. Wie, czego nie wie, nie wie, co powinien wiedzieć. Wie jednak, czego chce i co lubi.
Etap piąty. Stary wyżeracz szkolny.
Jestem z miasta, to widać. Jestem z miasta, to słychać. Jestem z miasta, to widać, słychać i czuć.
Zaprawiony w bojach dydaktyczno-wychowawczych, wie o szkole więcej, niż można sobie wyobrazić. Poradzi sobie w każdej sytuacji. Wie, że niektórym nie podskoczy i że lepiej się nie wychylać. Średniak, stoik, czasem hedonista.
W cieniu sufitów, w świetle przewodów, drogą dochodów, Rodzą się rzeczy jasne i ciemne.
Etap szósty, abiturient, maturzysta.
Wie, że zdać musi, bo jeśli nie, to upomni się o niego Mateks. Nauczył się szkolnej dyplomacji już dawno. Sprawia wrażenie, że umie. Umie sprawiać wrażenie. Do czasu. Bo oto pojawia się mutacja ostatniego typa. Przepraszam, typu ucznia.
Oto uczeń, który osiągnął, przepraszam za wyrażenie, eudaimonię. Do szczęścia już niczego mu nie trzeba. Jeśli wcielił w życie antyczną dewizę Carpe diem, spotka na swojej drodze istotę równie beztroską, to być może za 9 miesięcy cykl ewolucji się powtórzy.
I tak, proszę Państwa, cykl ewolucji szkolnego typa podlega odwiecznej, nieustającej cyrkulacji.
Jak dowodzą najnowsze badania, szkoła negatywnie oddziaływuje zarówno na psychikę, jak i na ciało osób do niej uczęszczających.
Na psychikę i na ciało każdego człowieka! Ciągła dyscyplina! Niezdrowe wytęczanie szarych komórek!
Pozwolą Państwo, że tym...
Słowacki wielkim poetą był, końcówka nie uzna. Wierszy? Po co to wszystko? Żeromski nawet matury nie zdał, a to historii przeprze!
Przepraszam, przepraszam Państwa bardzo. To jedna z naszych uczennic sprzed lat, której nie pozwolono powtarzać po raz szósty klasy maturalnej. Biedaczka oszalała z rozpaczy i tęsknoty za szkołą, czego Państwu i sobie serdecznie życzę.